W piątek, 20 lipca, odbyło się uroczyste otwarcie nowej siedziby Przedsiębiorstwa Wodno-Kanalizacyjnego przy Alei Zwycięzców 1C. Na pomieszczenia biurowe oraz gospodarcze zaadaptowano nieużytkowany dotychczas budynek po dawnym zakładzie drzewnym. Choć wymagał on gruntownego remontu, inwestycję udało się zakończyć na czas. Na oficjalnym otwarciu obiektu zebranych gości powitał prezes spółki, pan Stanisław Wróbel.
Przez wiele lat, a zawiaduję spółką od 16 lat, tułaliśmy się po różnych obiektach. Te biura przerzucaliśmy, to było trochę w gminie, później było na stacji uzdatniania wody, później w PGM-ie i do końca z PGM-em żeśmy się jakoś tam dogadywali, do końca w PGM-ie byliśmy do dnia dzisiejszego. Dzisiaj się wyprowadzamy, przeprowadzamy i od poniedziałku mamy zamiar tutaj już funkcjonować w tym nowym obiekcie. Chciałem tutaj szczególnie podziękować panu burmistrzowi, że tak powiem, podjął rękawicę, bo inicjatywa wyszła ode mnie. Na początku wydawało się to nie do przeskoczenia i dzięki uprzejmości pana burmistrza, później rady całej, przychylności rady, dzięki uprzejmości pana nadleśniczego Nadleśnictwa Czarne, te osoby przyczyniły się do tego, że obiekt przeszedł z rąk lasów do gminy. Także na dzisiaj status jest taki, że właścicielem obiektu jest gmina. My jesteśmy <clears throat> obdarzeni, jak gdyby nie dzierżawimy tego, ale mamy w użyczeniu na czas nieokreślony, także <clears throat> jesteśmy spokojni o to miejsce, bo jesteśmy spółką gminną, to myślę, że gmina przecież nam tego nie zabierze, bo mogą się osoby tylko zmienić na stanowiskach, ale spółka pozostanie. Zresztą w kształcie, w którym dzisiaj pracujemy, to jest już nie taka malutka firma. Udało się też dzięki tutaj przychylności gminy, dzięki zabiegom ze strony pana burmistrza, dzięki zabiegom ze strony radnych, dzięki funduszom unijnym ta nasza firma mogła się rozrosnąć do kształtu dnia dzisiejszego. Także ja prosiłbym bardzo pana burmistrza i przewodniczącego rady. No myślałem, że będzie jeszcze tutaj pan nadleśniczy, O przecięcie wstęgi symboliczne i następnie poproszę księdza, aby obiekt poświęcił i zaproszę wszystkich do już mojego gabinetu, urządzonego zresztą na mały poczęstunek.
Tak, prezes chętnie.
Cieszę się, że tutaj mamy tę świadomość, że każdy nowy początek zaczynamy nie tylko kontynuować o własnych siłach, ale również odwołujemy się do Pana Boga, którego dzisiaj prosimy, aby pobłogosławił ten obiekt, aby on został poświęcony, aby dać miejsce i przyzwolenie do działania także tutaj, w tym miejscu, w zakładzie pracy dla Pana Boga, aby błogosławił tym, którzy tutaj będą pracowali i również tym, którzy będą tutaj przybywali, aby zawsze odczuwali tą obecność, życzliwość, otwartość w tym miejscu, aby tutaj wszystkim dobrze się współpracowało i aby każdy odnajdywał tą bratnią też duszę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Panie Jezu Chryste, Ty przyrzekłeś, że gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię Twoje, tam jestem pośród nich. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez mękę, krzyż i zmartwychwstanie Twoje uczyniłeś nas współmieszkańcami świętych i domownikami Boga. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty przyrzekłeś, że Ojciec Twój wysłucha każdej modlitwy zanoszonej w imię Twoje. Zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, Ty wstąpiłeś do domu Zacheusza, przybądź i do nas z błogosławieństwem swoim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu. Bądź pochwalony, gdyż przez wcielenie Twoje życie w Nazarecie uświęciłeś człowieka, uświęciłeś rodziny. Uświęć i ten dom. Chwalimy Cię. Ty słowem swoim kierujesz nasze myśli ku Ojcu. Chwalimy Cię. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój, Jezus Chrystus, stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten budynek i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z pracownikami, tymi, którzy przyczynili się do tego, aby ten obiekt powstał, został odnowiony. Udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym, wspomagaj ich we wszystkich przedsięwzięciach, broń ich przed wszelkimi niebezpieczeństwami, zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei w dobrach przemijających i naucz ich zrozumienia, że tylko Ty jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego. Boże, źródło wszelkiej prawdy, racz pobłogosławić ten dom, to miejsce pracy i spraw, abyśmy wiernie trwając w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości, miłowali Cię coraz więcej. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Kiedy dokonano aktu otwarcia nowej siedziby przedsiębiorstwa, zebrani goście zwiedzili obiekt. Większość pomieszczeń stała jeszcze pusta, ale inwestycja i tak wywarła na zgromadzonych spore wrażenie. Podczas poczęstunku głos zabrał burmistrz Czarnego Jan Zieniuk.
No, trzeba podziękować przede wszystkim pani i panom radnym za to, że udało się nam wspólnie z władzami nadleśnictwa dokonać tej zamiany, że poszliśmy w tym kierunku zamiany nieruchomości i że ta nieruchomość, która była zbędna lasom państwowym, myślę, że będzie służyła i poprawie warunków pracy i jednej spółki, i drugiej spółki, bo pan prezes Wilma pewnie też zagospodarzy te swoje pomieszczenia w sposób racjonalny. Niech ten przeprowadzony remont okaże się remontem świadczącym dobrze o firmach, które go wykonywały. Niech zawsze to będzie wizytówką również i promocją tych firm, a jednocześnie niech ten budynek, niech ten obiekt służy lepszej pracy pracowników naszej spółki Przedsiębiorstwa Wodno-Kanalizacyjnego Za pomyślność firmy, a firma niech się rozwija. Wszystkiego dobrego. Gratuluję, panie prezesie.
Do tej pory, tak jak mówię, no, tułaliśmy się gdzie było można i nie mogliśmy zapewnić sowitych warunków pracy dla biura, a także dla pozostałych pracowników. Tutaj mamy wszystko w jednym. Możemy sobie pozwolić na <clears throat> mogliśmy sobie pozwolić na pomieszczenia socjalne nie tylko dla pracowników biura, ale dla pozostałych pracowników. Mamy tam, zresztą ja przejdę tutaj z Państwem i pokażę poszczególne pomieszczenia. Mamy tam toalety, szatnie, stołówkę. No to wszystko, co dzisiaj wymagają przepisy BHP, to wszystko jest tutaj zachowane. Mamy na miejscu garaże, możemy mieć na miejscu warsztat, magazyn taki podręczny, bo zawsze jest potrzebny. No i po prostu, tak jak do tej pory, część materiałów mieliśmy na oczyszczalni, część na stacji uzdatniania wody, część na terenie PGM-u i <clears throat> to wszystko udało się tutaj skumulować w jednym miejscu. Myśmy na miarę naszych sił i możliwości i właściwie trochę i potrzeb ten obiekt przygotowali. On nie jest całkowicie jeszcze wyremontowany, tylko ta część zasadnicza, która na dzisiaj nam jest potrzebna. Natomiast resztę już systemem gospodarczym będziemy te poszczególne pomieszczenia kończyć. No i zamierzamy nawet część pomieszczeń, jeżeli będzie ktoś chętny, wydzierżawić w celu obniżenia kosztów utrzymania obiektu. Takie plany mamy na przyszłość. Myślę, że ktoś może cichą działalność gospodarczą, może no cokolwiek. W każdym razie jest tyle pomieszczeń, że możemy się nimi podzielić jeszcze z innymi.
Cieszy nas, radnych, każde sensowne, dobre, właściwe dokonanie. W tym wypadku procentuje czy owocuje ono ewidentnym i bardzo wyraźną poprawą warunków pracy, o czym mówił przed chwilą pan burmistrz, pracowników spółki, co również ma przełożenie, czy za chwilę chciałoby się powiedzieć, będzie miało przełożenie na poprawę warunków pracy drugiej spółki, którą reprezentuje tu w naszym gronie pan Wilma.
No cóż, życzymy Państwu w tych nowych warunkach, w lepszych warunkach pracy, do pracy, no, sukcesów. Pracujcie dalej ku zadowoleniu naszej lokalnej społeczności i niech ta praca oczywiście ma w każdym calu wymierne efekty. Tego Wam z całego serca, Panie Prezesie, Szanowne Panie, Panowie, pracownicy, życzymy.
Przeprowadzka dobiegła końca i przedsiębiorstwo wodno-kanalizacyjne funkcjonuje już pod nowym adresem. Wszystkich interesantów pragniemy w imieniu zarządu spółki zaprosić do biura przy ulicy Alei Zwycięzców 1C.